Okej, siemka, witam z powrotem po krótkiej przerwie. Z tej strony Daww1234, a oto kolejny odcinek serii Zagrajmy w Silent Hill Homecoming 5. Tak jak w poprzednim odcinku mieliście okazję zauważyć, że rozgryzłem wszystkie te zagadki i otworzyłem drzwi. Tak więc, no co, wracamy. Teraz chyba puści, co? A, puściło.
Come on, this has to be right.
O, dom wraca do normy. Fajnie jest to zrobione, to mi się naprawdę podoba, jak to jest zrobione. Ej, tamta sceneria była lepsza. I co? I loading, a co?
Elle.
Jest L.
Elle, I thought you were...
She's gone.
Who?
My mom. I can't find her anywhere.
Oh god, teraz mama?
The entire town's gone.
Dobra.
I think I know where they are. I found this.
Gdzie to było? A, dobra, wiem.
I'm not sure what it all means, but we need to get to Silent Hill.
Are you serious?
My dad was serious enough to risk his life going there. That's where Josh is. I'm sure of it.
Ruszamy do Silent Hill. Fuck yeah.
Wheeler, I thought we lost you.
I to świadomie nareszcie.
You're not getting rid of me that easy.
<laughs> Kurwa, nie pozbędziesz się mnie tak łatwo.
Glad to hear it. We have a lot to fill you in on. In the meantime, can you get us a boat? We're going to Silent Hill.
Yeah. Epicko, zacnie. Trochę ta woda wygląda komicznie, jakby sunęli po niebie. Z racji tego, że jest taka mgła. I daje taką śmieszną poświatę efekt. Jakby sunęli po niebie.
I'm sorry.
Teraz muzyczka z jakiegoś pornosa.
What are you sorry for?
No. About earlier today.
Niskobudżetowego. <laughs>
Flyers.
Forget it. I should apologize. It's This place brings back bad memories for me.
Przepraszaj, nie pierdziel.
You know, I never understood why you left. And one day you were just gone.
Wiecie co wam powiem, z tym mikrofonem o 100% lepiej mi się nagrywa. Nie mam takiej presji nad sobą, wiecie, że mikrofon, o tutaj coś się może popsuło, czy harczy, czy nie harczy.
Look, I didn't say it before. I'm glad you're back.
Po prostu nawijam, bo nawijam.
I feel safer with you here.
Tak zwane gadam do mikrofonu podczas nagrywania albo grania w gry.
Everything's just been falling apart around us. You just keep moving forward.
Może nie jestem zbytnio wygadany, ale jakoś tam nadrabiam.
No choice.
Yes, you do.
Czymkolwiek. <laughs> I taka mała prośba do was.
You could just leave again.
Jeśli ktoś zacznie oglądać na poważnie, to proszę o zostawianie komentarzy, bo to naprawdę mi pomaga.
Alex, tell me what you know about Silent Hill.
Co wam przeszkadza, co nie, co wam się podoba, co nie.
I know Joshua and I were told 100 times never to go there.
A w kolejnych odcinkach powinienem to zniwelować, te
Yeah, my mom was pretty strict about it too.
Yeah, well, your parents were right.
problemy i wziąć sobie to do serca. Po prostu chciałbym czystą krytykę, nie jakiś hejt, tak?
Okay. It all fits. All those things we've seen in Shepherd's Glen, the nightmares.
Czysta krytyka zawsze się dobrze przyjmie.
What do you mean?
Silent Hill is what I mean. Place has bad history.
Jeden krok w tył, dwa kroki do przodu.
Always has.
You've been there?
Didn't need to. I heard enough. When I decided to move east, I was looking at a job in Brahms, working with the police. At the time, they had this cop. I can't remember her name, but she had gone to Silent Hill.
Well, what happened to her?
No one knows. Found her bike outside of town. But I'd heard rumors about the people who lived there. Let's just say they're not too friendly to people who don't share their beliefs.
The Order.
Yeah. And when I met with your father about working in Shepherd's Glen, he told me I would never have to go to Silent Hill. I guess there's some sort of irony here.
Do you really think we're going to find anyone there? Took it from my mother's room the morning Nora disappeared. I haven't taken it off since.
Wow. Look at that hair.
Shut up. Sure.
Taki dupek. A nie palant?
I'm just happy to see that something's gotten better since I left.
Alex, there's a light up ahead.
Miałem się pocałować. Nie! Murzynie, co żeś zrobił?
I think we might be at the pier.
What should we do?
Turn off our light. I don't want anybody to know we're coming.
El!
Po żebrach. O, sierota. Wpadł do sadzawki. <laughs> Co za człowiek, okej. Zróbmy małe cięcie, żeby nie było widać tych loadingów.
Nagle cała woda wyschła. She's alive! Popluł piachem i jedziemy dalej.
Smoke.
Dym? Ja myślałem, że to mgła. I ten pył.
Fog.
Took it from my mother's room the morning Nora disappeared. I haven't taken it off since.
Czy idziemy po wszystkich tak naprawdę? Po ojca, po brata, po córkę L. Po nie po córkę L, co ja mówię. Po siostrę L, po L, po matkę L, po swoją matkę. O Jezu. Całą familię trzeba uratować. Wszystkich prawie.
Elle!
I Wheelera jeszcze? Ta no.
Wheeler!
Dobra. Mam jakieś zadania? Znajdź L, okej. Ile mam apteczek? Po jednej i jedną, dobra. Napój zużyję. Mam jeszcze morfinę tak zwaną, więc damy radę. Przeskoczy? Okej. Co tutaj? Pudełka na przynętę teraz są zmienione popiołem. Super. To po co ja tutaj schodziłem w takim bądź razie? Ja chciałem coś tam sobie zagarnąć. Jakiś cieplutki item. Co tu jest? O nic, myślałem, że morfinka. O. What the... Ninja, Assassin's Creed prawie. <gasps> Fuck! Było blisko.
Ale hardkorowo.
Alex, are you there? Wheeler? Is that you?
Talk quietly, Alex. Thank God you're okay. Listen, they've taken us to the prison. It's horrible. They took Elle and they're about to...
Wheeler. Come in, Wheeler. What did they do? Wheeler!
W ogóle nie rusza ustami. Mimika to jest taka kosmiczna, że wszyscy się cieszą z takiej mimiki. O, chyba w tym momencie pada mi myszka, tak. Coś bym tutaj przytoczył, ponieważ tak mnie zafascynował film Silent Hill, że wiecie, postanowiłem poszukać tego u wujka Google tego miasteczka i rzeczywiście niby jakieś tam miasteczko jest i właśnie ono jest osadzone... O kurwa! Ono jest osadzone właśnie w jakimś takim... Przy, nie wiem, przy jakimś wulkanie czy coś w tym stylu, dosyć aktywnym i po prostu cement jest tak gorący, powierzchnia jest tak gorąca, że można by na niej gotować jajka. Ale nie jestem pewien, czy to jest właśnie prawda. Co to za lak? No nie wiem, no tak czy inaczej tak wyczytałem.
Wheeler, Wheeler, are you there? Wheeler, come in.
Alex, thank God. Where are you?
I'm at the prison, but I can't get in. Is there another way?
There's an entrance on the other side of the prison.
Nie ma innej drogi, zapierdalaj bramą.
That's your best chance. Be careful.
Ale mnie denerwują te frizy. Nie potrafię odpowiedzieć wam, dlaczego tak się dzieje. Co, on wszedł? Wszedł.
Dobra, kontynuuję naszą podróż po Silent Hill. Bo to Silent Hill, tak? Tam jest gate jakiś. Okej, to idźmy w stronę bramy. O, to jest hardkorowe, Jezu.
Wheeler, I'm at the rear entrance. The gate is electrified.
Damn it.
It looks like they're running power from across the street. I'm gonna find a way to shut it off. Wheeler, what about Elle? Is she okay?
I haven't heard anything, but who knows what those monsters are doing to her. You need to hurry.
Czyli lecimy. Psy. No. Bez draśnięcia, dziwko. Stara szkoła. Old school, baby. Jakieś kanały. Ale go nie zauważyłem w ogóle. Kosił. Już teraz to nie jest aż takie ciężkie. Zrobiłem sobie małą przerwę i już nie jest aż takie, wiecie. Jeśli słyszycie takie dźwięki, to w tym momencie odłącza mi się właśnie myszka. Coś po prostu mam z myszką, z kablami. Dobra, jesteśmy w więzieniu. Prawie. Ja pierdzielę. Bo ja myślałem, że będzie cięższe. Bez draśnięcia. <laughs> O, okej, to jest chyba stara gazeta. Dobra, nie będziemy czytać gazet, bo to nie o to tutaj chodzi. Nie przyszliśmy czytać gazet, tylko... Okej, tu są wszystkie zamknięte, więc... Co tu? Amunicja.
Tu zamknięte. Kurwa, nas przygotowują na to jak na jakąś rzeź. Trochę się boję. A tam. O, jest save game. Ale na tym jeszcze nie kończymy. Tak więc okej, jesteśmy z powrotem. I wiecie co? Tak mi się zdaje, że chyba w tym momencie skończymy. Spotkamy się w następnym odcinku. Bo tutaj i tak, pomimo dużych cutscenek długich, filmik wyszedł niecałe, no całe 15 minut, większą część tego czasu, no więc mam nadzieję, że ten filmik jakoś przyjmiecie jeszcze, te cutscenki, no. Ale wiecie, pomijać nie będę tego, tak? Bo to jest cały czas fabuła i fabuła. Tak więc tego pomijać na pewno nie będę. No więc trzymajcie się ciepło, wyczekujcie kolejnych odcinków. Dobranoc, bo <laughs> nagrywam to późnym wieczorem, więc nie wiem, kiedy dostaniecie to na tacy, na YouTubie tak zwanym. Więc trzymajcie się ciepło i cześć.